Elo wszystkim! Z tej strony Minecraft Serwer. Jestem dzisiaj nowo założonym użytkownikiem. Będę opublikowywać filmy z World of Tanks, GTA 5, Minecrafta i Battlefield 4. Prawdopodobnie wystąpią też vlogi i wywiady. Jest to odcinek powitalny ogólnie z rysunkiem Minecraftowego prostopadłościanu. No i wielkim tutaj czymś, co możecie sobie przeczytać. Możecie zrobić pauzę i przeczytać. Prawdopodobnie dzisiaj wyjdzie odcinek z GTA na temat ciekawostki o pewnych dwóch kodach, które no mogą się przydać, no choć jeżeli ktoś nie jest cheater, choć ja obecnie też nie jestem, więc bardzo ten odcinek jest tylko dla takich, no, dla takich osób, które nie wiem, czy są jakieś takie zaawansowane, takie po prostu, które po prostu ja wolałem wejść na YouTube, jak się bardziej nauczę grać we wszystkie gry. Więc po prostu tak było mi lepiej i no i wchodzę na YouTube dopiero dzisiaj i nauczyłem się grać w te gry, więc nie będę taki słaby, cheater i tak dalej. Najczęściej będzie występować GTA 5. Drugie miejsce w występowalności ma Minecraft. Potem będzie Battlefield 4 i na końcu World of Tanks. Co do vlogów i wywiadów, to prawdopodobnie pierwsze będą vlogi, wywiady i jeżeli już, to prawdopodobnie dodamy recenzje różnych przedmiotów. Pierwsze będą vlogi, drugie recenzje, trzecie wywiady, bo też nie ma z kim. No chyba że z jakimś youtuberem, którego kiedyś spotkam lub nagram z nim odcinek. Choć musiałbym się jeszcze nauczyć nagrywać frapsem. I ponieważ nie posiadamy Mediafire, której też nie umiem używać, to będziemy nagrywać z GTA 5 telefonem i z Battlefield 4 tak samo. Ale postaramy się o najlepszą jakość. No i tyle, no. Możecie sobie teraz to przeczytać. No i w każdym bądź razie teraz zrobię na chwilę cięcie i zmienimy obrazek. No to zaraz poczekajcie. No i mamy kolejną kartkę, na której są pozdrowienia, bo to już będzie koniec zaraz odcinka powitalnego. No i jest tak, pozdro dla Polski Lisek za jego super odcinek pod tytułem Polski Pingwin, cała prawda. Madzi, Madzik89, kanał na YouTube Maria Magdalena Monika.
Pingwina polskiego oczywiście, Minecraft Blowa, Mandzia, krówki naszej tutaj. Oraz polecam kanał Zyngonetka. Wielkie pozdro, czy tam duże dla 5 sposobów na. No i brawa dla wszystkich ogólnie. No i ja już się z wami żegnam, bo to był taki pierwszy odcinek powitalny. Nie mścijcie się w komentarzach za to, że nie wklejam wam napisów. To pierwszy odcinek, więc proszę was o to, żebyście nie robili. No i możecie łapkować, możecie zostawać. Po prostu wybierajcie łapki w górę, łapkę w dół. No, w dół to nie ma co, bo tutaj nie ma co, a w górę, żeby wszyscy widzieli po prostu. A zresztą to wielka motywacja, tak jak większość youtuberów już to mówiła. No i ponieważ nauczyłem się już nagrywać też na YouTube, bo z kolegą kiedyś nagrywałem, no to dziękuję wam za uwagę. No i cześć.